Witam moi drodzy bardzo serdecznie, Yurkosky z tej strony, top dziesięć dwa tysiące szesnastego roku. Czas zacząć. Zaczynamy od podziemia, czyli od rzeczy mniej znanych. Oczywiście to podziemie to jest, wiecie, yy, tylko tak z nazwy, bo tak naprawdę są tutaj rzeczy, które wychodziły może i na legalu, ale jeszcze nie są mainstreamowe. Yy, także mam nadzieję, że nikt się tutaj nie obrazi, że kogoś rzuciłem do podziemia tak zwanego. Zapraszam bardzo serdecznie, ja jestem Yurkosky i to jest moja dziesiątka płyt z podziemia, yy, płyt mniej znanych, yy, które uważam, że warto wyróżnić. Zaczynamy od miejsca dziesiątego.
Pamiętasz, tak, to ja byłem gnojem. Siedziałem za tobą w ostatniej ławce w szkole. Nienawidziłaś mnie, więc umówiliśmy się. Potem wie, obiecałem, że zadzwonię. Teraz.
Incognito, utwory zebrane. Ta płyta urzekła mnie z kilku powodów. Po pierwsze muzyka, brzmienie, aranżacje. To jest coś, co na pewno wyróżnia Incognito, jeśli chodzi o podziemne składy, o, o składy, które nie mają jakby wielkich zasięgów, ale mają wielkie aspiracje do robienia ambitnej muzyki. Nie jest to może rap najwyższych lotów, ale to jest rap, który do mnie trafia. To są kolesie w moim wieku, których teksty do mnie trafiają i totalnie kupuję ich zajawę na muzykę, chęć dopieszczania każdego szczegółu, na pewno na to warto zwrócić uwagę, polecam wam sprawdzić to. Oczywiście w opisie znajdziecie linki do odsłuchu wszystkich tych płyt, także zapraszam do sprawdzania tego i później dzielenia się opiniami ze mną, czy też z innymi. Incognito, utwory zebrane, to jest rzecz na pewno, na którą warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o podziemie z roku dwa tysiące szesnastego. Miejsce dziewiąte.
Na akord, by je potem nagrać tanio. Mijałem tani patos, dając siłę staraniom. Dziś robię slalom, żeby nie stać się ofiarą, gdzie napompowany balon i wejście na salon i wbijanie się w kanon, przed wbijanie przed kanon. Ja pierdolę i z pasją i wiarą gram!
Świnia i w przerwie od życia E P. Świnia jest tym raperem, którego ja chciałbym słuchać częściej. Od Świni nie dostajemy za dużo materiałów. Zrobiłem ze Świnią wywiad, w którym Świnia mówił o tym, że nigdzie się nie śpieszy i nie chce nic nikomu udowadniać, robi to w swoim tempie. Za to szanuję, ale jednak chciałbym, żeby włożył w to więcej determinacji i żeby więcej rzeczy dostawać od Świni, ponieważ jest on bardzo utalentowanym raperem. Na tej epce pokazuje, że nie tylko potrafi krzyczeć do mikrofonu, potrafi też spokojnie nawinąć, flow bardzo nienaganne, przyjemne podkłady i jak na młodego kolesia fajnie ułożona głowa, jeśli chodzi o teksty i o przekaz. Świnia i jego epka zdecydowanie zasługują na miejsce w top dziesięć roku, jeśli chodzi o podziemie. Miejsce ósme.
Złap mnie w mieście tysiąca minaretów, skarabeuszy złotych masek i amuletów. Grobowce powstały w cierpieniu i bólu, nekropolie, miasto umarłych i Dolina Królów. Wierzę, że to dotrze, hieroglify i słowa to najważniejsza z potrzeb z piramidy Masłowa.
Golin i Miasta Krzywych Wież. Ile tam jest ukrytych treści? To jest rap zaangażowany, to jest rap, którego nie odsłuchasz sobie zmywając naczynia, to jest rap, do którego trzeba przysiąść, to jest rap, który wymaga czegoś od słuchacza i ja taki rap szanuję. Golin jako tekściarz to jest na pewno topka, jeśli chodzi o podziemie w Polsce. Flow momentami mogłoby być lepsze, ale jest tutaj tak dużo innych plusów tej płyty, że głupio by było się przypierdalać do flow. Golin na pewno zasługuje na miejsce, jeśli chodzi o top dziesięć roku, chociażby z racji tego projektu. No to jest egzotyka Quebonafide w wykonaniu podziemnym. Zdecydowanie inny klimat, ale nie gorszy w żadnym wypadku. Bardzo wymagający. Polecam sprawdzić, odsłuchać, bo Golin to jest bardzo wartościowy raper, który robi ambitne rzeczy i Miasta Krzywych Wież na pewno się do nich zaliczają, także musiałem je tutaj wyróżnić. Miejsce siódme.
Nie mam prawa jazdy, za to jazdy przez prawo. Jak każdy z ferajny, ty bowiany złą sławą, a kulą ołowianą możesz dostać przez łeb. Czy to noc, czy rano, okupowany corner sklep. Jeden Bóg, ale za to zero miłości tu. Moje crew odczuwa tylko chłód in the hood.
Kobik i Małopolscy. Kobik wydał płytę w B O R. Oczywiście ona już jest na legalu, także tutaj wrzucanie go do podziemia, ktoś może powiedzieć, że to jest takie trochę faux pas i nietakt, cytując Mixera i W S R H. Ale Kobik jeszcze nie jest mainstreamowym raperem, to jeszcze nie jest to. Myślę, że to dopiero przyjdzie, a ma na to naprawdę duże zadatki, ponieważ jeśli chodzi o takie newschoolowe wykonanie ulicznego rapu, no to Kobik jest tutaj w topce u mnie zdecydowanie. Czekam na kolejne rzeczy, to jest dopiero tak jakby zapowiedź jego przyszłych ruchów, także mam nadzieję, że dostanie kopa motywacyjnego i w roku dwa tysiące siedemnastym wbije się do pierwszej ligi rapu. Tego mu z całego serca życzę, bo na to zasługuje. Kobik, Małopolscy, zdecydowanie godne uwagi. Miejsce szóste.
Czy ty też czujesz ze mną, jakby wiesz? Ja na pewno chciałbym się dowiedzieć, ale musiałbym od siebie powiedz. Czy ty też czujesz ze mną, jakby wiesz? Ja na pewno chciałbym się dowiedzieć, ale musiałbym od siebie.
Paweł Bokun i Pies Uliczny. O Pawle Bokunie już mówiłem. Robiliśmy odcinek z Biszem. Bisz się zachwycił Pawłem Bokunem. Myślę, że nie tylko Bisz. Paweł Bokun wjechał z buta. Myślę, że to jest jedno z największych odkryć tego roku, jeśli chodzi o polski rap. No zaskakuje swoją świeżością, luzem na majku, swoją naturalnością. Do tego też produkuje, także jest utalentowanym młodym typem, którego na pewno trzeba śledzić i na którego rzeczy czekam w roku dwa tysiące siedemnastym bardzo. Także zobaczymy. Paweł, czekamy na nowe rzeczy. Pies Uliczny zaskoczył, Pies Uliczny jest przebojowy, jak to powiedział Bisz, jest to taki Kendrick Lamar polskiego podziemia, także no lepszej rekomendacji dać nie mogę. Paweł Bokun na miejscu szóstym, miejsce piąte.
Za dużo czasu straciłem na te głupie suki, na gonitwę za tym, co się i tak nigdy nie zwróci, na zbieranie siana, na to, czego nie chcę już kupić, na rozkminianie, czy dam radę, na bycie za bardzo wczutym. Za dużo czasu.
Nieznanyklarenz i Offbeat Warm-Up Mixtape. O Nieznanym Klarensie również robiłem odcinek. Nieznanyklarenz, nie wszyscy się do niego przekonują. Ja sam nie byłem do niego przekonany jeszcze rok temu. Teraz jest u mnie w topce, ponieważ na to zasługuje. Pięknie potrafi połączyć nowoczesne brzmienia z, z oldschoolową treścią. Potrafi przyspieszyć, zwolnić, przyśpiewać.
Wszystko jest na miejscu, brakuje tak naprawdę jeszcze trochę fejmu i może trochę więcej pazura. Także na ten pazur czekam w roku dwa tysiące siedemnastym, a Offbeat Warm Up Mixtape jest naprawdę ciekawym mixtape'em, którego polecam sprawdzić. Na miejscu piątym Nieznany Klarenz. Miejsce czwarte.
Sześć den, moje wersy mają sześć den. Pytasz, czy mogą mieć więcej? Wypierdalaj. Żyję z dala społeczeństwa, tępe chuje. Mam tu robić to, co reszta, nie dziękuję. Nie wiem, co krzyczy moda, ale niech już zamknie japę.
Eripe i Podium E P. O, z Eripe to jest historia. Ogólnie z całą Patokalipsą to jest historia. Z Oksonem robiąc odcinek, rozmawialiśmy chyba o Paluchu, gdzie Okson się wypowiadał, że dopiero w momencie jak poznał Palucha, zaczął jakby rozumieć jego zajawę na rap, jego przekminę na ten temat i tak dalej i zaczął inaczej odbierać jego muzykę. Ja miałem bardzo podobnie w momencie jak zrobiłem podsumowanie miesiąca z Penksem. Porozmawialiśmy sobie czy to w odcinku, czy też prywatnie i też zacząłem rozumieć całą filozofię jakby Patokalipsy na rap. No i Eripe tutaj jest kwintesencją tego. Bezczelność, w kurwę zajebistych punchy. Eripe jest takim typowym typem z podziemia, który ma na wszystko wypierdolone i robi swoje i nie patyczkuje się w żaden sposób. Ja to bardzo szanuję, doceniam. Jego epka wjechała w ostatni dzień roku, ale nie mogło jej tutaj zabraknąć, jeśli chodzi o top dziesięć roku i także reprezentant Krakowa zaraz obok Kobika u mnie w topce, co było kiedyś nie do pomyślenia, bo nie słuchałem takich rzeczy. Przekonuję się coraz bardziej, ta epka mnie przekonuje także, także czekam na kolejne ruchy Patokalipsy w roku dwa tysiące siedemnastym, no i oczywiście na jakiś pełnoprawny album, a nie tylko na epkę, która tylko zaostrza apetyt na kolejne rzeczy od nich, czy to od Eripe, czy to od Penksa, czy to od całej Patokalipsy, także czekam bardzo i Eripe na miejscu czwartym, podium E P. No i przechodzimy do podium, miejsce trzecie.
Mogę gęściej, bo jak nikt mam tu zacięcie. Robię swoje, nara dalej pędzę. Bez splendoru zawsze na zajawce. W świecie pełnym propagandy, kłamstw i banałów. Zawsze na zaj za, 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 zajawce. Byle bliżej kałachów i dolarów blau. Bez splendoru zawsze na zajawce. Skurwysyny łykać to tu, łykać to tu.
M L D Aruzo. To jest rzecz, to jest, to jest, to jest potęga. To jest podziemie w najlepszym wykonaniu. Tam jest brud, tam jest siła, tam jest charakter, tam jest charyzma, tam są treści, z którymi się utożsamiam w stu procentach. Nie mogło zabraknąć M L D oczywiście u mnie w topce. Do tego wydanie na winylu. To jest takie podziemie, że aż żal mi jest tego i chciałbym ogarnąć jakąś promocję M L D, który nawet nie wypuścił swoich kawałków do neta, ktoś je wrzucił po prostu na YouTube. M L D nie miał z tym żadnego problemu i te kawałki sobie gdzieś tam śmigają. Nie mają prawie żadnych odsłon, tylko jakby prawdziwi fani, którzy kupili winyl, słuchają tych numerów na YouTubie, a to powinno mieć zdecydowanie większą oglądalność, ponieważ no to jest podziemie z krwi i kości. M L D swoją charyzmą zawstydziłby niejednego mainstreamowego rapera, do tego bity Aruzo, do tego gościnki oczywiście starszego brata, którego oczywiście wiadomo, że ja jestem fanem, także no nie mogło być inaczej. Top trzy tego roku, jeśli chodzi o podziemie, rozpoczyna M L D Aruzo. Przechodzimy do miejsca drugiego.
Bije tutaj pół miliona serc. Zimne miasto, zimna woda w jednym z ciepłych miejsc. Żyjesz tutaj, no to wiesz, jak jest.
Siedzę w pijalni sam i jem tatar z jajem. Myślę, mój tata pijak nie miał jaj, gdy bił mamę.
Adi Nowak, nie najprawdziwsze E P. Gdyby nie Paweł Bokun, no to Adi Nowak byłby tutaj odkryciem roku. Co prawda Adi Nowak wjechał w styczniu, także zdążyliśmy się z nim oswoić troszeczkę. No Adi Nowak to jest, to jest, to jest Poznań, jakiego nie znaliśmy wcześniej. To jest reprezentant Poznania, który ma totalnie inny pomysł na rap jak cały Poznań. E, świetnie, że Asfalt Records go chwyciło. Czekam na nowe rzeczy, jest totalnie cicho o nim. E, mam nadzieję, że w dwa tysiące siedemnastym będzie o nim głośno, bo jest to bardzo oryginalny koleś. Tym, którzy nie mogą się do niego przekonać, bo barwa głosu gdzieś tam ich razi, polecam przesłuchać ten album, zmusić się i przesłuchać ten album od początku do końca. Jestem pewien, że zostaniecie fanami Adiego Nowaka i że na pewno tym swoim luzem, tą swoją taką młodzieńczą haslerskością, kurwa czym? Młodzieńczą zadziornością na pewno was do siebie przekona. Adi Nowak, nie najprawdziwsze E P, drugim najlepszym albumem tamtego roku, jeśli chodzi o podziemie. Przechodzimy do najlepszej płyty, według mnie oczywiście, jeśli chodzi o rok dwa tysiące szesnasty i o polskie podziemie.
Dzieciaka wyrwiesz z getta, ale nigdy getta z dziecka. Proszę zawsze to pamiętaj, to najszczersza lekcja. I nie pytaj już, który bez krążka tu zamykam semestr. Obaj w Gdyni, ale jednak w nas i na tablicach N.
Flojd Wiro. Nie mogło być inaczej. Flojd i Wiro, czyli tutaj moi sąsiedzi z Trójmiasta. O Floydzie i o Wiro nagrałem już odcinek oczywiście, do którego zachęcam was do obejrzenia. Tam też również znajduje się krótki wywiad z Floydem i z Wiro i to jest chyba jedyny wywiad w ogóle z Floydem i z Wiro na internecie, także zachęcam do oglądania. Ta płyta nie brzmi idealnie, nie? To nie jest album, y, y, który urzeka brzmieniem, ale on urzeka wszystkim innym. Prawdziwością, charakterem, szczerością Floyda, podkładami Wira. No, mam nadzieję, że w dwa tysiące siedemnastym Floyd i Wiro wypłyną bardziej, bo na pewno na to zasługują. Widać, że nie mają może wielu fanów, ale ci fani są bardzo oddani. Tysiąc sztuk płyt, które zrobili, rozeszły się na pniu. Nie można już dostać fizyka w tym momencie, także mam nadzieję, że w dwa tysiące siedemnastym nie będzie to tysiąc, a minimum pięć tysięcy, jak nie więcej. Floyd i Wiro najlepszym albumem tamtego roku, jeśli chodzi o podziemie. Was zapraszam do komentowania tego odcinka. Dajcie znać, kogo pominąłem, kto według was powinien się tam znaleźć. Nie spinajcie się, że kogoś nie wybrałem, to jest tylko i wyłącznie moja topka. Dajcie znaka, jak to wygląda u was. Zapraszam oczywiście was na fanpage, gdzie jest konkurs organizowany z-, przy okazji tego odcinka do wygrania pary płyt, także zachęcam bardzo mocno. Subskrybujcie, czekajcie na mainstream, y, za niedługo pojawi się mainstream, jeżeli oglądacie to później, to najprawdopodobniej gdzieś tutaj już wam się pojawią informacje, że mainstream już jest online. E, także to było Polskie Podziemie, mainstream już niedługo i single również już niedługo. Ja jestem Yurkosky i to był rok dwa tysiące szesnasty i top dziesięć. Widzimy się w kolejnych materiałach. pięć.
Skończyłem w maju dwadzieścia pięć, u mnie może trochę rzadziej spliff i piwo, ale nie ciągnie po pracy jak wankę i mówił na frytki z rybą. Mama, pamiętasz, jeśli tam dotrę, to zapro macie z ojcem do Giżycka w lato na festiwalowy koncert, żeby zobaczyć sobie, jak synowie grają od dzieciaka, instrumenty w łapach i fryce stylowe mają.